Z serii Paruzja Jezusa Chrystusa. Część druga. Jezus Oblubieńcem i Chlebem Życia. Obliczenie czasu paruzji. W piątek, w przeddzień uroczystej Paschy żydowskiej umiera na krzyżu Jezus. Oblubieniec, Pan młody i chleb żywy zostaje zabrany weselnikom i oblubienicy, którą jest młoda wspólnota wiernych, czyli zaczyn pierwszego Kościoła. Pozostaje po nim smutek i żałoba, a uczniowie zaczynają pościć w duchu. Na weselu goście cieszą się, radują, ale i jedzą i piją. Jezus jest chlebem i wodą życia. Gdy go zabierają przez ukrzyżowanie, wtedy uczniowie głodują duchowo z powodu braku widzialnej obecności Jezusa. Gdy Jezusa zabiera śmierć, wtedy słońce się zaćmiewa i zalega mrok. Słońce jest źródłem energii dla wzrostu zbóż, z których człowiek wypieka chleb oraz winogron, z których powstaje wino. Jezus wcześniej zapowiadał czas, w którym zabiorą uczniom Pana Młodego i wtedy to uczniowie Jego zaczną pościć. Obecnie post kojarzy się z odmawianiem sobie przyjemności, używek lub w ogóle jedzenia lub nawet picia wody. W ujęciu biblijnym post bardziej oznacza oczekiwanie człowieka na pomoc, interwencję i przybycie Boga. Post lub bardziej to swoiste oczekiwanie na Boga w Biblii symbolizuje liczba 40. Liczba ta pojawia się wiele razy w całym Piśmie Świętym w kluczowych momentach historii Noego, Abrahama, proroków, sędziów, królów, dziejów Izraela lub życia Jezusa. Jednak uczniowie tak zupełnie sami nie pozostali, bo Jezus pozostawił swój chleb, który jest pamiątka Jego do czasu Jego ponownego przyjścia, czyli paruzji. W zapowiedzi Jezusa dotyczącej postu uczniów można odczytać w kontekście biblijnym kilka informacji: smutek po rozstaniu, określenie początku postu, brak jego widzialnej obecności i długość czasu postu i w końcu początek uczty po powrocie Jezusa. Post na ogół trwał 40 dni. Liczba 40 jest wyrazem i symbolem czasu oczekiwania na Boga. W księdze Ezechiela 4, 6 oraz Liczb 14, 34 Bóg dowolnie zamienia jednostki tych 40 odcinków czasu z dni na lata lub odwrotnie. Post, oczekiwanie trwa 40 zmiennych wielkości, pod każdą z których można podstawić inną wartość. Wskazówki weźmiemy z tradycji żydowskiej, to znaczy z prawa mojżeszowego, po którym Jezus się narodził, żył i umarł, a także przestrzegał go i w końcu je wypełnił. Po odkupieńczej śmierci Jezusa lata traktujemy jako czas łaski i darowania długów.
Zamieńmy zatem 40 dni na lata, a każdy potraktujmy jako jubileuszowy, który przypada co 50 lat zgodnie z Księgą Kapłańską 25, 10. Każdy rok jubileuszowy wraz z sobą zawiera 50 lat kalendarzowych, czyli ten szczególny rok umorzenia długów można wyrazić liczbą 50. Izraelici odmierzali dni w cyklu 7 dni, czyli tygodnia. 4 siedmiodniowe tygodnie to miesiąc księżycowy. Co 7 lat wypadał rok szabatowy, a po 49, 7, 7 latach, czyli co 50 lat rok jubileuszowy. Zgodnie z zapowiedzią, Jezus powróci i zacznie się Dzień Pański, zacznie się Uczta Pańska. Zakończy ona obecny post duchowy, czyli oczekiwanie, Adwent. Wierzący proszą o to w Pater Noster, a w Credo oraz w liturgii Kościoła wyznają, że tego oczekują. Czyli wystarczy ustalić, jak długo będzie trwał ten duchowy post bez oblubieńca, aby odpowiedzieć, kiedy zacznie się uczta. Jeden czynnik to liczba 40, liczba postu, wyrażona w latach jubileuszowych, czas łaski i umorzenia długów, obejmująca 50 lat. Po przemnożeniu tych liczb uzyskujemy wynik 2000 lat. Posiadamy więc już jakąś wiedzę, jak długo potrwa post duchowy, a początek jego odliczania to moment śmierci Jezusa, zabranie Pana Młodego. Czyli od kiedy? Najbardziej prawdopodobną datą jest 5 kwietnia 30 roku naszej ery. Więc do 2000 lat dodajemy 30 i w wyniku sumowania otrzymujemy liczbę 2030 roku. Koniec postu wypada do 2030 rok. Dlaczego do tego roku, a nie w tym roku dokładnie? Ponieważ dzień u Hebrajczyków zaczynał się w nocy oraz zgodnie z zapowiedzią Jezusa Dzień Pański przyjdzie w nocy, tuż przed świtem jak nomen omen oblubieniec z przypowieści. Oznacza to, że paruzja powinna nastąpić nie później niż przed upływem tego postu duchowego. Więc ten dzień może nastąpić dziś w nocy, a może jutro za dnia, ale nie później niż skończy się post duchowy. Czyli wtedy, gdy będziemy wygłodniali szukać innego chleba, aby zaspokoić głód wnętrza, będziemy śnili sen na jawie o wiecznym życiu tu, w naszej ziemskiej ojczyźnie, sadząc drzewa, żeniąc się, wychodząc za mąż i prowadząc inne pozytywne działania, jak to czynili za dni Noego. Niezależnie od tego, czy w to wierzymy, czy oczekujemy lub tego pragniemy, to plan Boga się zrealizuje i zgodnie z zapowiedzią Jezus powróci. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa istniało głębokie przekonanie, że paruzja nastąpi w niedzielę wielkanocną.
Czy obliczona data może być wiarygodna? Pod pewnymi warunkami tak. Jeżeli wyrażenie postu w 40 latach jubileuszowych obejmujących po 50 lat kalendarzowych jest słuszne, jeżeli można ustalić historyczną datę ukrzyżowania Jezusa i jeżeli w ogóle Bóg istnieje, a Biblia nie jest sprefabrykowana. Bo jeżeli Bóg by nie istniał, to zostaje nam wyłącznie poszukiwanie chleba doczesnego i spać spokojnie do czasu, aż zgaśnie nasza gwiazda, czyli słońce. Jeżeli jednak nie zakwestionujemy wiarygodności przekazu Biblii i przyjmiemy, że Jezus powróci jak zapowiedział, to znaczy, że kiedyś musi to nastąpić. Ciąg dalszy nastąpi.